Witam gorąco wszystkich, ja jestem dariis i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Kroniki Janka Juniora, Silverrun Forest. Troszeczkę z innego miejsca zaczynam dzisiaj, ponieważ już było po spotkaniu. Była ekipa, która mi ogarnęła trochę plac tam na dole. Zresztą za chwilę zobaczycie. Mam zamiar się tam przejść, popatrzcie, jak to będzie wyglądać wszystko. Także plac się robi pod inwestycje. Powolutku. Dzisiaj planuję kontynuować tą wycinkę drzewa. Jeśli tylko zanim przejdę do tego, to muszę tam ogarnąć trochę rzeczy. Że mamy wrzesień. Ten czas leci. Za niedługo będą zbiory znowu bawełny. Źle skręciłem. Czemu tędy jadę? Nie uczęszczam w ogóle tą drogą. <laughs> Taka dziwna. O, tutaj miałem zjechać. O, pięknie. Dobra, no plac, o proszę. Powychodziły pienki, które muszę jeszcze pousuwać. Także pięknie się już tu zaczyna robić. Teren się robi typowo pod inwestycje. Będą stawiane następne budynki, czy elementy, które będą przynosić dodatkowe pieniądze. No ja się muszę dzisiaj zająć tymi drzewami tutaj z tej strony. Do jeziora muszę je tutaj wyciosać. To jest jeden z tych głównych planów. A teraz jeszcze muszę zerknąć, chociaż zaraz gdzie ja mam... A, tu jest, dobra. No nie wiem właśnie, czy ja... Nie, przywoziłem chyba już tą belę ostatnią, którą tam miałem z bawełną. Tak mi się wydaje. Dobra, najpierw zerkniemy tutaj, jak się sprawy mają przy kolejce górskiej. No, schodzi to? Schodzi tam powolutku. Dobra, na razie to zostawiamy. I co? To. Aha, miałem tam zrobić tą belę, muszę się upewnić. Cały czas zapominam o tej beli. Ale wydaje mi się, że ją brałem. Jejku, to starość, to nie radość, naprawdę. Człowiek potrafi takie rzeczy pozapominać, że ho, ho, ho. A najgorsze jest to, że to nie boli. A jakby bolało, to by się człowiek nauczył pamiętać. Dobra. To jest tutaj za tym. Teraz to patrzymy. A, wziąłem, dobra. Super. No to nic, to ja teraz nic mi innego nie pozostaje, jak tylko zapakować dupsko do kombajnu na drzewa i jedziemy z koksem, bo to czas to pieniądz, jak ktoś powiedział. W tym przypadku na wysokie znaczenie. Więc ile uda mi się pościnać, tyle moje. Bo raczej tego wywieźć to nie wywiozę dzisiaj. Nie sądzę, żeby to mi się udało dzisiaj, żeby to wywieźć. A, jeszcze. Ja tam dorzuciłem dość sporo tego kruśca, więc nie wiem, jak tam sprawa jeszcze stoi. Ile tego jest? 40 tysięcy. A, spoko. Niech się robi. Także tu na razie wszystko na spokojnie jest. Wszystko się produkuje, działa w należytym porządku. To w takim razie jadę się zameldować z kombajnem. Tylko tak, najpierw to idę się przebrać. O, odpowiednio. Nie tutaj. Tu. Odpowiedni strój założymy. Nie ten. Tu. O właśnie. O to chodziło tutaj. To sobie założymy. No i nie założyłem tego. Teraz założyłem. No, furę można zaparkować. Gincią. A jak tutaj się sprawy mają? 6000 już zostało tylko. Akurat na czas będzie. Bo to się tam przemieli, a tu za chwilę będzie do zbioru, to na styk. Dobra. Otwieramy, idziemy rżnąć.
No i znowu były niespodzianki. Niestety nie obyło się bez problemów, jak zwykle, no ale co zrobić? Trzeba było sobie dać radę. Widać, że ten sprzęt, który tutaj mam, to już nie chce pracować tak jak kiedyś na początku. Nie wiem, czy trzeba zrobić serwis, czy co. A ja się tu tak zastanawiam, Ja myślałem, że on pojechał. A on tu siedzi i zbiera kasę tylko za to, za siedzenie w aucie. Kto to jest? Koleś? Kobieto? Dziękuję. Trzeba jeszcze raz włączyć. Co za ludzie, nie chcą jeździć normalnie. Jedziesz? Kolejny, który nie chce jechać, tak? Co za ludzie. Weź polegaj tu teraz na kimś. Jak ja teraz dwa objadę? Najpierw jednym jechać, a później drugim? Nie wiem. Zaraz może z tej pozycji pojedzie. Zobaczymy. I nie tu, a może tutaj. Zobaczymy. Pojedzie? <laughs> Bez jaj. Jeszcze raz. Jedziesz? Kobieto? Oj, chyba będę musiał sam to objechać. No co zrobić? Udało mi się tam powycinać, także jutro mi zostanie tylko do zawiezienia. Do zawiezienia. Ja to dzisiaj zawiozę, a jutro mi zostanie tylko do... O, jak to się mówi? Dobra. Dzięki za pomoc. No wyczyściłem ten teren, ten plac muszę wyczyścić, czyli będę robił na trociny, a jutro się zajmę trocinami, tak myślę. No, nic innego nie pomyślę. Tak to trzeba będzie zrobić. No dzisiaj był dzień przeznaczony na wycinkę, zrobiłem na wycinkę. Także teraz tylko plac trzeba posprzątać i może akurat jutro już się uda coś postawić. Zobaczymy, firma przyjedzie, postawi. Mam nadzieję, że tak będzie. No jednak te drzewa to tak trochę potrzebuje czasu na to, aby ściąć, wywieźć. Nie jest takie hop siup, ale i tak jest dobrze. Jesteśmy w jakim jesteśmy mieście. Tutaj to miasto żyje właśnie tylko z drzewa, także na tym właśnie to wszystko polega. No, ciemno się już robi, jeszcze tylko, no, wrzesień to nic dziwnego, wcześniej jest ciemniej. No to obrzucę ten, przejdę na tartak, to będą to robić sobie, a ja pojadę tam dalej po następne.
Kurczę, mogę sprawdzić, żeby tam pracownik drugim by pojechał. O, nie pomyślałem. Trudno. Jest jak jest. Wyszło jak wyszło. Jadę zrzucić to i później po drugie pojadę zrzucić. O. Także trochę to potrwa. Także ja z tego miejsca już się z wami żegnam. Wyszedł jaki wyszedł ten odcinek. Jutro będzie bardziej ekscytujący, bo mam nadzieję, że będzie stawienie nowego biznesu. Dobra. Z mojej strony to wszystko. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam gorąco i widzimy się w dniu jutrzejszego. Na razie. Cześć.